Tak naprawdę dzisiaj organizujemy spotkanie, które jest w ramach kolejnej edycji Europejskich Dni Dziedzictwa. Tegoroczna edycja nosi nazwę Moja Droga i wpisując się niejako w tą edycję, zorganizowaliśmy spotkanie, które jest poświęcone dopiero co zakończonym obchodom setnej rocznicy Bitwy Warszawskiej i obrony Włocławka w sierpniu 20 roku. Chodzi o to, żebyśmy sobie na tym spotkaniu poopowiadali nie tylko o samej wystawie i o innych towarzyszących imprezach, ale przede wszystkim o tych wydarzeniach, które 100 lat temu miały miejsce tutaj we Włocławku. Czyli, krótko mówiąc, kilkudniowej obronie miasta przed bolszewikami, obronie skutecznej, trzeba tutaj dodać. Włocławek się obronił dzięki męstwu i zaangażowaniu jednostek Wojska Polskiego, ale również i ludności cywilnej. Temat jest cały czas aktualny, cały czas odkrywamy wiele nowych faktów, historii z tym związanych. I to jest, myślę, dobra okazja, żeby zapoznać się z kawałkiem, dobrym kawałkiem historii naszego miasta i naszego regionu, który świetnie wpisuje się w historię ogólnopolską, ale przede wszystkim tutaj będziemy sobie rozmawiali o tych wydarzeniach, które miały miejsce tu we Włocławku i w jego najbliższych okolicach. Poruszymy kwestie związane z wystawą, która tutaj jest od 14 sierpnia udostępniana i będzie można ją odwiedzać do 15 listopada, jak również o filmie, który powstał i grze, którą również przygotowaliśmy na tą okoliczność. Mam nadzieję, że spotkanie będzie owocne, że dojdzie do wymiany poglądów, jakiejś wiedzy. To wszystko po to, żebyśmy jak najwięcej w temacie 20 roku tutaj wszyscy wiedzieli, mieszkańcy Włocławka i my.
Interesuję się od dawna tą bitwą warszawską i w tym właściwie bitwą o Wisłę we Włocławku, dlatego że związane to jest również z moimi rodzinnymi wspomnieniami, ponieważ mój dziadek Adam Gadzinowski walczył jako ochotnik tutaj właśnie we Włocławku w obronie mostu włocławskiego. Również jego brat Mieczysław walczyli tutaj. On wtedy był w regularnym wojsku. Natomiast mój dziadek był ochotnikiem.